Mamy Express Intercity Premium do Szczecina Głównego.
Express Intercity Premium. Zobaczysko, czyli Pendolino. Mamy aparat zdjęcie. Strony nagrywasz?
Pociąg osobowy do Gniezna. Tylko nie wiem, czy to ten.
O, ten odjeżdża.
Startuje Elf do Gniezna.
Jest jaka była kolejka w tej piekarni.
Jedzie dziobak z Warszawy Wschodniej do Szczecina. Kiwaj.
Mamy dalej.
Machamy maszyniście w składzie Express Inter. Mamy go! Mamy jeszcze skład z Berlina do Warszawy. Wow! No naprawdę hit.
Co ty robisz? Zrobisz mi zdjęcie karno?
Za chwilę zza Elfa wyłoni się skład z Berlina do Warszawy Wschodniej kategorii Express Intercity zero pięć osiem trzy.
Jedzie pociąg B W E beton granatowy do Warszawy Wschodniej. Odjeżdża z Poznania Głównego.
Chwila, chwila. Czemu na tabliczkach relacyjnych była Gedania?